A zadam takie pytanie wprost. Dziecko jest drogie, tak jakby przygotowanie tej całej wyprawki?
Tak, jest bardzo drogie, dlatego szacunek dla wszystkich rodziców. Szczególnie dla, jakby chciałbym tutaj podziękować moim rodzicom, bo jak widzę, ile to wszystko kosztuje, to po prostu dziękuję rodzice, że zainwestowaliście we mnie, w moich braci, bo wiem, że gdyby nie inwestowali w nas, no to by mogli sobie wtedy moi rodzice żyć jak królowie i po prostu mieliby spokojniejsze życie, niż jak zdecydowali się być rodzicami czterech chłopców, którzy dali czasami popalić.
Mhm. Mhm. A co jest najdroższe z tych rzeczy? Wózek, pokój? Tak jakby nie wiem jeszcze, ty jesteś w temacie, więc opowiedz mi, żebym się mógł przygotować.
A, to się chcesz przygotować, tak?
Nie, ja się znaczy chcę na twoim doświadczeniu się dowiedzieć, żeby wiedzieć.
Na pewno ubranka są takie drogie, wózki rzeczywiście też są drogie.
Mhm.
Myślałem, że to wszystko jest tańsze, ale potem jak patrzę ceny tych wózków, to łapię się za głowę i ło matko. Także no, ceny są dosyć duże, ale byliśmy na to przygotowani. Jakby właśnie może nie jesteśmy wiekowo jakby dorośli, natomiast jesteśmy na tyle dojrzali, że mamy swoje firmy i po prostu wiedzieliśmy, że nasz budżet domowy na tym jakoś super nie ucierpi.
Mhm.